Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już bodajże siódmym, nie jestem pewien, odcinku z gry Minecraft na moim kanale. E, Po niejakiej przerwie, bo bodajże dwu, dwa tygodnie nie nagrywałem tej gierki. E, Raczej nikt się za tą serią nie stęsknił, tak więc no żadna strata. E, Plan na ten odcinek to jest popodróżować, pozdobywać nowe e, na przykład drewna. E, Na pewno będę chciał zdobyć sadzonkę e, drewna akacjowego oraz trochę tego drewna, bo jest dosyć ładne i coś bym mógł z niego w przyszłości zbudować. E, Na początku mam bardzo dużo budow... No, jestem przygotowany na wyprawę po prostu, tak? Tylko jest jeden, nie jestem pod jednym względem nie, jestem nieprzygotowany, mianowicie muszę zrobić nową tarczę. Bo raz nie zrobiłem i bardzo potem płakałem. E, tak więc hop, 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 hop. Mamy nową, nowiutką tarczę, jakby trzeba było. To sobie odłożymy tutaj, gdzie było, czyli tam. Co my tu mamy? Zaklęcie, wydajność, wydajność, to będzie wydajność dwa, ale co my mamy level? To czekajcie, połączę sobie to. Jeszcze wydajność dwa i jeszcze raz wydajność, będę miał wydajność trzy. Ale to już jak będziemy mieli pod, na trzeci level, jak sobie zrobię Enchanting Room. No jeszcze chwilkę do tego czasu. No myślę, to trzy odcinki będę miał. Przy farmie sobie troszkę tej oto tutaj trzciny cukrowej i będziemy mieć e, wszystko. Na początku przypominam wam o zostawieniu łapy w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napisaniu komentarza pod tym filmem, bo jest to bardzo ważne. A ja już bez e, dłuższego pierdzielania e, płynę w rejs, tak? Płynę w rejs, e, płynę przed siebie rzeką, e, wpierw do biomu, biomu akacjowego, jakby co koordynaty mam na poprzednim odcinku nawet, więc sobie wrócę poza odcinkiem na przykład. Tak więc no pozbieram sobie to, tam widzę dynię, też sobie pozbieram i sobie wrócimy tu. Wrócimy sobie do domku, chyba że jakąś fajną spotkamy wioskę, to może się, raczej się tam nie osiedlimy, a jak już to będziemy chcieli przenieść wszystko. Tak więc ja sobie tutaj muszę zrobić cyk. Źle to postawiłem, ale to mniejsza. Mogłem sobie łóżeczko wziąć w sumie, nie pomyślałem pod tym względem. No ale ja już taki jestem, nie myślę po prostu. Tak więc, ale takie się obłoczka się robi, nie wiem. To się mi coś się w federze się włączyło najwyraźniej. Dawniej takiego nie miałem, jak grałem ostatni raz. Oj, coś spadło, patyk chyba? Czekajcie, E się włącza. Patyk, niestety patyk. Sadzonka by mnie ucieszyła bardzo. Tu jest takie... To jest zwykłe drewno, tego nie skopię sobie, bo nie chcę. Iś.
Iś. Iś. Łatwo idzie. Potrzebuję białą owcę jeszcze jedną. Jakbym się chciał przespać gdzieś na trasie, czyli zaraz. Cyk. O, mamy elegancko jeszcze jedną owieczkę. Iś. Mamy ile? Mamy wełny? Mamy wełny wystarczająco. Tak więc siup. Pyk, pyk, pyk. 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 I jeszcze raz pyk. Białe łóżko. Mogę postawić? Nie mogę przespać się jeszcze, bo jeszcze nie ma nocy. Ale zaraz będzie, więc zaraz się prześpimy, bo w nocy nie chcę eksplorować. Widzę lawapulkę w sumie bliżej naszego miejsca zamieszkania, więc tu mogłem się udać skopać obsydianu, obsydian, ale jak po prostu kiedyś jeszcze będę potrzebował, to już raczej będę pamiętał, że tutaj na biomie akacjowym jest lawapulka i to całkiem nawet spoko z tego, co tak widzę. Dobra, prześpimy się, bo możemy e, tak zrobić. Tak więc się prześpimy i co? I będziemy iść dalej, tak? E, staram się dużo mówić, gdyż e, pozdrawiam tutaj Piwusa. <laughs> E, powiedział, że mało mówię i w sumie ja się też jego czepiałem, że on mało mówi na swoich odcinkach. Tak więc postaram się więcej mówić. Więc ten i tamten. I dajcie mi w końcu... Czekaj, bo to się zużywa, to tak samo. Dajcie mi sadzonkę, proszę. O, jest, jest sadzonka. Już miałem mówić tak, jaka jest szansa na to, że wypadnie mi sadzonka, nie? I w końcu wypada te teraz ten film powinien być lepiej, powinno by mnie, mnie lepiej słychać. I wszystko, bo zwiększyłem sobie w ustawieniach wszystko, więc powinno być lepiej. Dobra, mamy tutaj sadzonkę, a w sobie jeszcze widzowie sprawdzę w ustawieniach, czyli chwilę tam postoję, ale muszę sobie sprawdzić, przepraszam za taką słabą organizację. Mm, no, mam tu na osiemdziesiąt dwa, teraz daję sobie na sto i jest jeszcze lepiej, więc sobie zostawię na osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem i teraz mnie jeszcze lepiej jest słychać, więc od pięciu minut będzie mnie słychać tak, jak powinno by mnie słychać, nie? Ile mamy? Mamy cztery sadzonki, ty to w sumie wystarczy. Mamy dużo chlebków też. To sobie zaleję. Poczekajcie. Zrobimy tak. Źle zrobiłem, czekajcie, czekajcie. Yy, kładę tu. To się spali zaraz, wiem. Robię tu. Robię tu. Tu robisz jakąś wieżyczkę i ten, ale nie chcę stracić wody. Więc sobie to zaleję po prostu, by też nie wpaść w to głupio. Czyli w sumie tak jak ja bym mógł z tego słynąć. I tam były jeszcze dynie z tego, co widziałem. Tam były dynie, a zebrałem łódkę? Zebrałem łódkę, to już myślałem, że nie zebrałem, nie? Iś!
Eee, nie ma tutaj tych też. Chyba się przewidziałem lekko. Teraz mi się wydaje. O, ale piesek jest, nie? Piesek jest. Eee, I co z pieskiem? Eee, nic z pieskiem, bo nie mam kości przy sobie, bo wszystkie jakie miałem, bloki kości jakie miałem, to chyba i tak by mu się nie dało dać. Ym, przetraciłem, że tak ujmę. Więc no, nieważne. Doesn't matter, bym powiedział. Tutaj sobie pokopiemy troszkę węgla, bo nie wiem ile mam w bazie, ale na pewno jakoś nie bardzo dużo, a jak no, takie cztery staki to już wiecie. Na całą serię raczej starczy, nie wiem ile będzie seria trwała, od razu mówię. <laughs> Ja słynę z tego, że więcej mówię niż robię, więc nie chcę mówić. Tak jak i mówiłem, że seria pierwsza z farminga będzie trwała co najmniej sto odcinków, y, jest tam czterdziesty któryś i mi się już nie chce tego nagrywać, gdyż mam y, wszystko na P S-ie, a teraz nagrywam z kompa i mi się lepiej gra z kompa i tak dalej. Nie wiem, może sobie save'a jakoś przeniosę, w sensie od, odnowię po prostu tak samo. O, tu są te. A wykopię czy nie bardzo? Wykopię, dobra, nice. I będziemy mieli teraz dynię, bo nie możemy hodować, widzowie, bo jak zrobicie bodajże tak, macie na cztery nasiona dyni. Tak więc nice. Ja sobie jeszcze skopię troszkę tych dyń. Ty, tam, tam jest lawa. A ja głupi ten, szedłem tak daleko. Ale w sumie tam nie wiem, czy by się dało obsydian zrobić, nie? Więc no, okazuje się, że lawa jest wszędzie, ale nie tam, gdzie ja chciałem, by była, nie? Będziemy mogli sobie zrobić też yy, ten. Z tego co widziałem, yy, placek yy, z dyni. Tak więc sobie to tylko zrobimy kiedyś, na pewno. Ty, tam jest jakiś, jakiś nowy biom. Zjedzmy sobie chlepek. Chleb, chlepek, chlebek. Czy to jest ten z ciemnym drewnem? Czy nie? Ty, coś tu, co to, co to było? Co to jest? Co to jest? Pancernik? Chyba jo. Nie wiem, co to jest. Zabiję. Aha, nic nie wrzuciło. Nie wiem, co to jest, widzowie, nie, ja w ogóle się nie odnajduję w tej nowej wersji Minecrafta, nie? Dla mnie to jest czarna magia. Ty, ale wiadro zrobiłem, nie? Jestem, chyba ja jestem chyba ten pro player. Ja chyba jestem pro, pro playerem w tego Minecrafta. Tym speedrunnerem i tak dalej. Eee, co, co, co? To, to jest taki zwykły biom, taki obvious, mm, znaczy e, normalny. Muszę sobie jedną siekierkę p- zrobić i też muszę sobie poszukać diamentu poza odcinkiem. Bo na odcinku mi się nie chce, bo będę szu- pewnie siedział godzinę i szukał tych diaksów. Tak więc jest to mija się z celem, bym mógł tak powiedzieć. Chyba że na jakimś streamku kiedyś. Bo nie powiem, że raz jak graliśmy, jak grałem i gadałem sobie z Piwusem na Discordzie, było nawet miło, fajnie. Fajnie mi się grało.
Jezu, jakbym zginął. Przysięgam, jakbym zginął. Byłbym taką szmatą. Uciekając już od tego faktu, że jestem, ale jakbym zginął, to bym sobie nie wybaczył tego. Na szczęście nie jest to hardcore, bo na hardcore to ja bym nawet do kopalni nie wszedł i już bym zginął pierwszą noc. Chyba bym miał wioskę koło siebie, więc jest, <laughs> no byłoby to w ogóle bez sensu. Ym, u mnie gra na hardkorze, jak robi to pan Brian, bratek. Jak robił, bo w sumie teraz to ta jego seria zeszła na psy według mnie. Ty, a bo tu ja sam się wykopałem, dobra, ty. Ja tak se mówię, co jest, nie? Ja mam pięćdziesiąt dziewięć mięsa tego z krowy, nice, fajnie, fajnie. Myślałem, że przeszkodzę, prze, kurde, że, że przeszko-, przeszkodzę, przesz, przeskoczę, o, przeskoczę tamto, ale no niestety nie, przeszko-, nie przeskoczyłem. E, problemy z wymową, <laughs> pozdro, a jakby to nie mam wady wymowy. Tak więc B K pięć. Leje, widzowie, leje, nie podoba się to dla mnie, bo się moby będą respić, ale w sumie niech się respią. Będzie na pewno ciekawe, jak się wywalę. Co jest w sumie niemożliwe, bo mam armora i mam, mam bardzo dobry loot, więc no byłoby ciężko tym mobom mnie powstrzymać. Chciałbym znaleźć, yy, ten biom z tym takim cza-, ciemnym, bardzo ciemnym drewnem, nie? Bo akurat podoba mi się to drewno i fajnie byłoby, jakbym sobie z niego coś zbudował. Już słyszę pająka, który się rząpie do mnie i mnie biegnie, ale ja się nim nie przejmuję i biegnę sobie dalej, bo jestem Skibidi Sigmą. <laughs> O, ten gówniak mały wkur-, wkurzający. Szkielet. Płyń, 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 proszę, proszę, proszę. Czekajcie, którym? F trzy? Nie F trzy. F cztery? F pięć. Widzowie, Tokyo Drift. Tian, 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 tian. Nie, nie, to <laughs> nie, nie ta piosenka, ale ta była bardziej bekowa. Yy, czekajcie. Dobra. To sobie kontrola rodzicielska, widzowie, pozdro. Mamy w sumie dużo owiec. W sumie owiec i tak bardzo dużo miałem i się ich pozbyłem. Iś! Ale nie... Nie ten, nie, nie pogardzę większą ilością, tak? Nie pogardzę na pewno. Hop. Hop. Jeszcze tutaj muszę, tu była gdzieś jedna. Znaczy nie muszę, ja chcę po prostu. Bo ktoś mi zaraz napisze, że Fexo, ty nic nie musisz, bo ty, yy, chcesz, tak? Więc hop.
W owczaninki wełny będziemy mieli dosyć sporo i tak z tego nie korzystam. Owczaninę to zjem na pewno. A wełny to nic nie zrobię raczej. Mm, to jest kura. Yś. Kury są pióra. Skóry, skór są pióra, a z piór mogę robić strzały do łuku, którego mam i muszę go naprawić i w ogóle. Tak więc, no są rzeczy ważne i ważniejsze, powiem tyle. Chciałbym sobie ul zrobić i pszczoły mieć, bo no miód, miód dużo nie daje, ale fajnie by to wyglądało. Tak, powiem tyle. Po to bym to chciał zrobić. Ym, jakiś nowy biom? Nie bardzo chyba. Bardzo daleko się oddaliłem. Bardzo się oddaliłem, niedaleko oddaliłem od wioski, ale mam nadzieję, że jakoś trafię. W sumie po koordynatach, jak już mówiłem, na pewno trafię, więc nie ma się co, yy, nie ma się co ten, co martwić. Kodowanie przeciążone. Dostosuj ustawienie nagrywania lub użyj szablonów trybu kodowania. Takie wyś-, takie mi wyświetliło na, yy, tym, na O B S-ie, ale myślę, że się nie przerwało chyba ten nagrywanie, więc nie mam się czym przejmować. Daleko przeszedłem i w ogóle nie widzę żadnej innej wioski, co mnie smuci. Ale mamy tutaj trzcinę cukrową, którą sobie pozbieram, będę miał więcej i tak se hoduję, wiem o tym. Eee, tu coś jest? Aha. Ale to tam nie pójdziemy, widzowie. Bo tam nasza tarcza jest na... Na jeden wybuch tylko będzie. Powiem tak. Hop, hop. Tutaj sobie to podniesiemy. I co? Idziemy chyba dalej, nie? Nie wiem, gdzie jest mój koń z siodłem. Gdzieś zagubił się. Ale cóż, takie życie. Płyń, płyń, płyń. Yy, mi tu villagerze. A wy czemu Fexo mówisz do siebie villager? Otóż dlatego. Mam takiego skina ładnego w garniturku. Co na internecie znalazłem, pozdrawiam. Są u, jest, są, jest ul i są pszczoły, ale ja tak daleko to nie przeniosę tych pszczół niestety. Choćby skały strały, nie dam rady tego chyba zrobić, więc no, sadek. Kwiatki, te kwiatki będą pod barwniki, dawaj to. Se zrobimy cementowy dom kiedy. Jak już nie będę miał co robić i na streamie. Hmm. Albo w sumie na odcinku. Ogarnę sobie modyfikację Litematica, zrobię jakiś fajny schemat. Sam oczywiście, na kreatywnym zrobię i go potem odwzorujemy tutaj. Mam nadzieję, że byłoby to ciekawe dla was. Ale ty, ile tu kwiatków jest, ej. Ale ja se posadzę na tym koło tego. Koło domku. Pomarańczowe bardzo ładne są, podobają mi się.
O, tutaj to, to, to nie mamy miejsca w E Q? Ty, troszkę nie ma miejsca. Dobra, które się nie podnoszą? Różowe się nie podnoszą. Tego mi nie trzeba. O, o elegancko. Teraz to się wszystko mieści. Dobra, idziemy dalej. O, jeszcze róże widzę, róże muszę też wziąć. Czekajcie, wywal mi bruk. Wywaliłeś? Nie wywaliłeś. Pyk. Czerwony barwnik, widzowie. Ja zbieram to tylko... No nie tylko po barwnik, bo sobie zrobimy ten. Se koło domu posadzimy. W ogóle muszę coś zjeść, bo jest kiepsko. I poczekajcie, mogę tylko barwnik zrobić. Tak, myślałem, że nasiona jakbym mógł zrobić, to by było fajne akurat, nie? To co to? Nie wiem, nawet nie, nie chce mi się już tego zbierać, tak szczerze. Bardzo dużo mam tych kwiatków, wystarczy. No fest mam dużo tych kwiatków, chyba nawet będę musiał oddzielną skrzynię sobie na to zrobić. Ym, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Widzę już przed sobą wielki, wielki ocean pustki. No. Szmato. Iś. No, ty kuro. Iś. No. Tu coś jest, nie widać ciekawego, nic. Szczerze nie chcę się chyba tak bardzo oddalać od tej wioski, bo już i tak się bardzo dużo oddaliłem, a to i tak ja wiem, że to jest bez sensu troszkę, bo i tak do niej będę wracał. Jedyne co, to sobie popłyniemy zebrać jeszcze trochę tych wodorostów, bo je można jeść, może sobie jakieś akwarium zrobię. I żeby nie wyjść z niczym, bez żadnej rudy, no to przekopiemy sobie tutaj troszkę tego. Wypłynę, wypłynę oczywiście. Chyba i tak nie zabrałem, no właśnie, zabrałem. Szczerze to kij w te, kij w te rudy, nie? Wiem, nie wiem po co ja to skopałem, ale kij w to. Muszę sobie kupić, znaczy zrobić unbreaking na kill off, bo troszkę się zużywa i może jakiegoś symulatora kupić, jak już jestem w temacie kupna e, czegoś, to mówię, powiem teraz o kupnie gry, jakiś symulator albo Resident Evil siedem będzie zakupiony, zakup, zakupowany. Napiszcie, bo jest aktualnie pro, pro, promocja fajna, więc no możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o takim zakupie. I Resident siedem to prędzej mi się wydaje pod live'y albo, albo pod odcinki z kamerą, tak? Pod odcinki z kamerą. To by mogło być ciekawe, tylko że seria w na odcinkach to by się wtedy zakończyła na jednym bądź y, dwóch, dwóch odcinków, a na live to bym starał się cisnąć wszystko, więc napiszcie jak wolicie, a ja się do was dostosuję i tak zrobię. Jeśli oczywiście byście oglądali tak, takie, coś, takie coś. Robię bucketa.
No, co zrobiłem baketa. Pozdro. Pozdro sześćset. O, teraz, teraz siadło, teraz było. Teraz było elegancko. Teraz się podobało dla jego. Muszę sobie złote marchewki zrobić, bo to jest najlepsze jedzenie, jakie jest dostępne w tej grze. Czyli potrzebuję dużo złota i potrzebuję marchewki. Marchewkę muszę w ogóle gdzieś by rozznaleźć świnię, to bym sobie musiał <laughs> gdzieś wydropić ją. Albo znaleźć drugą wioskę z takim, z takowym człowiekiem. O dobra, wiem gdzie jestem mniej więcej, wracam się w dobrą stronę. Była ta lawa pulka. Jak nie, no to wiecie widzowie, YouTube, poprzedni <laughs> odcinek i kordy, nie? Bo tam mnie słabo słychać, ale koordynaty są dobre. Tak więc podoba się to dla jego. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, wilk, wilk. Niestety nie mam kości dla jego, więc nie wezmę go. Niestety, sadek. W ogóle miałem kilka psów, oswo- wilków oswojonych, czyli już psów, ale one mi gdzieś poszły, znikły. Nie, nie, nie tepły się, jak ja popłynąłem ze rzeką. Nie podoba się dla mnie, ale no trudno, nie? To było, minęło. Tam coś jest. Ginę z tej wysokości, jak nie zrobię baketa, przekonamy się. Pewnie bym zginął i tu bez sensu było nawet zeskakiwać. Jakbym zginął, to bym zginął na marne, tak szczerze. Już jakby tu było ze stak diamentów, to by się opłacało, ale tak to nie. Jeszcze szukaj koordynat, w sensie mam nagranie, tak, mam nagranie z koordynatami, ale no potem szukaj tych kordów, nie? Musiał zatrzymać nagrywanie, znaczy zapisać, zakończyć, popatrzeć, w jakich koordynatach umarłem i wrócić tu. Bez sensu trochę, bo bym wracał z biomu tego akacjowego. Bez jedzenia. Znaczy ja bym się pewnie wrócił do... Bo tam w domu mam bardzo dużo jedzonka. Tak więc nie, nie byłby to problem. I z tego co mi się wydaje, idę w dobrą stronę. Idę w dobrą stronę. Wiem, tam była trzcina, ale nie pójdę do niej, bo była chyba tam jedna jest. Nie opłaca się tyle. No, dwie, czy tam cztery. Mam, ja, ja mam, jak zbiorę, jak wrócę, zbiorę sobie, będę miał już ponad dwa staki, mi się wydaje. A jak będę miał trzy staki, to sobie zrobimy papier i potem krowy będę musiał, krowy muszę sobie dużo rozmnożyć, by mieć skórę. A one mi rosnąć na razie nie chcą, ale w sumie teraz będę mógł iść rozmnożyć, bo się przespałem. Minął dzień i one już mogą się rozmnażać z powrotem. Tak więc dla jego się podoba. Dla jego się podoba. Muszę dużo le- levelować też sobie postać, czyli no zabijać zwierzęta na przykład. Oczek, jakbym tam spadł. Kaplica. Nie? Tam by była kaplica, widzowie, mi się wydaje. Jakbym spadł z tamtego drzewa, jak zobaczyłem to, kaplica, nie? A co to da, jak se tu wyleję?
Nic to nie da, okej. O, i są właśnie krowy, które mogą mi dać skórę, której potrzebuję. I mam wy-, na wyczerpaniu siekierkę, co mi się nie podoba niestety, ale nie ma wyjścia. Dobra, prześpimy się jeszcze, bo mogę? Nie mogę. Ale zaraz będę mógł, więc cóż, wyjdziemy sobie na górkę i się prześpimy, potem pójdziemy sobie do... E, pójdziemy sobie do wioski mojej już, bo sobie ją przejąłem, tak nazwałem sobie, Feksowice, tak. <laughs> Feksowice. To z tej pod-, z tej podróży, wyprawy, co zdobyłem? Zdobyłem sadzonki tego drzewa, które mi, które chciałem. E, nie zdobyłem marchewki niestety, więc no trochę spadek. Dobra, mogę się przespać na szczęście, więc zróbmy to. I co? Zbieramy łóżko i idziemy z powrotem. Idziemy dalej. Idziemy w stronę mojej gospodarki. Znaczy mojego mieszkanka. Mieszkanka. I już się zagubiłem. Czekaj, ja wyszedłem stamtąd, czyli trzeba iść w tamtą stronę bodajże. Dobra, szmato mała, zamknij ryj. Ale zrobiłem baketa, jestem dowalony jednak. Jeszcze teraz zrobię bunny hopa, nie? Jakbym w C S umiał bunny hopa. O, to była Sigma Skibidi by był, nie? A gówno umiem w C S-ie, tak szczerze, czasem poszcze-, czas, czasem coś przeszczelam, a tak to standardowo nic. I już widzę, że się zgubiłem, choć widzę tu, gdzie spadłem w ten kanion. Chyba to był ten kanion. Nie wiem. Hyś! Ja w ogóle podnoszę te? Podnoszę osiem skóry mam. Niestety nie rzucają one tak tych skór, więc no cóż. Dobra, jest lawa pulka, dobra, idziemy w dobrą stronę. Widzowie. Jednak jest po co żyć. Idziemy do lawapulki. Mamy jeszcze więcej sadzonek, bo mamy osiem sadzonek, e, akacji, którą sobie posadzimy, jak tylko dotrę do domu, do bazy mojej, że tak to nazwę. Czekajcie, poprawię się tylko tutaj na fotelu, bo jest dramat. Bo po prostu wpłacajcie donate na fotel. <laughs> Bo jest dramat. Już się nie da siedzieć na nim, ale siedzę. Więc się w sumie da. O, mamy tutaj, ale to zmienia kolor, widzicie? Na biomie akacjowym jest taka ciemniejsza trochę ta. Ta, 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 ta. Słonecznika to żółty barwnik nie trzeba mi. Yy, trochę ciemniejsza jest ta cz-, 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 Trochę ciemniejsza jest ta trzcina. O, tak trzeba powiedzieć. Trzcina. Ale dobra. Jesteśmy już w sumie tutaj, u nas, w domu. To muszę skopać, bo to tak stoi se w powietrzu i tak nie za ładnie wygląda. Tutaj skopałem przed odcinkiem, by mieć budulec na wyprawę. I co? I sobie wybudujemy gdzieś tu. Tu sobie postawimy cyk. Mam nadzieję, że to urośnie mi na tym biomie. Bo jak nie, to będzie kicha. Postawimy sobie tu. Ciekawe, jak to wyrośnie. Ciekawe, jak to wyrośnie. Tutaj. Tutaj. Giń. E, tutaj. I to sobie podniesiemy. I sobie posadzimy tu. Hop. Dobra, coś jeszcze miałem do posadzenia? Dynie, dynia mam do posadzenia, dynie. No to tak więc, no za dużo mam tych arbuzów, tak więc. Hop, hop, hop. Hop. No. I jest git. Jest gicio. Se zjemy arbuzika świeżego. Yy, I co może upuścić? To mogę upuścić i pozbieramy sobie trochę trzciny cukrowej. A mówiąc trochę, mam na myśli wszystko, co mi tutaj urosło. Następnie nie wiem, co z tym zrobię. Schowam do skrzynki pewnie. Hop. Oj, ale tak to nie, tak to nie, ty. Tak to nie, niestety, ale tak to nie. Tak być nie może. Cyk. Mam wrażenie, że jak mnie nie ma przy tym, to tak to nie rośnie za bardzo. Nie wiem, czy to jest dobre, czy dobrze odczuwam, e, takie wrażenie, czy to jest tylko złudzenie jakieś moje, ale mi się tak wydaje. A jak wiemy, misie są na, misie są w lesie i na Arktyce albo Antarktyce, nie wiem, zapomniałem. Dawniej wiedziałem, bo miałem na biologii, teraz nie, teraz na biologii nie mam takich rzeczy. Mam trudniejsze, niestety. Tak więc no, cóż, zawodówka. <laughs> Zawodówka. E, cyk. Cyk, cyk. To sobie też tu damy w sumie. Jest miejsce. Ty ile on tego? Tej. Kurde. I tutaj mamy stack tego, więc sobie de-, pój-, pójdźmy. Muszę jakoś sobie ogarnąć ten portal, żeby ładniej wyglądał. Aktualnie to jest katastrofa.
Tak więc cyk, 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 cyk. Te jeszcze nie bardzo chcą rosnąć, widzę znowu. Tak więc te małe pokarmimy troszkę. Ty, ale ich tu jest, ej. Te wielkie to już wszystkie się nażarły, prawie. Tak więc te małe sobie jeszcze pokarmimy, by ten stak wykorzystać. No, nie mam więcej. Odejdźcie ode mnie, proszę was. I level w sumie sobie biłem, więc fajnie, fajnie. Zjemy sobie ich koleżankę, bo pieczoną wołowinę. <laughs> Pozdro. I co? I za niedługo będziemy kończyć, tak? Będziemy kończyć. Nie wiem, jaką miniaturkę zrobić w sumie. Nie przemyślałem tego, że tego nie będzie za bardzo miniaturki jak zrobić, bo jest to wyprawa. Ale w sumie mam pomysł. Żeby mi to się ten nie roztegowało, nie? E, mam pomysł, mianowicie hop, hop, F jeden, F pięć, jeszcze raz F pięć i F trzy, albo F dwa. No, coś się stało. Coś się stało, F trzy mi ten. Czyli F dwa, dobra, F dwa było, okej, okej. W sumie to mogę sobie to zostawić. To sobie zaraz zapiszę i wyślę do mojego chłopa od miniaturek, czyli pana Briana. <laughs> Do kogo innego. Pozdro. Cyk, cyk. Cyk. Strasznie dużo mam tych arbuzów. Nie mam z nimi z nich co za bardzo robić. Więc szczerze chyba zrobię z nich mączkę kostną. W tym, w tym takim, takim itemku, jak to podobne. Tylko że tam jest ten kompostownik. O, kompostowniku. Zrobimy sobie tu spawn pointa od razu, żeby było. I co? Jeśli materiał ten wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz zostawcie... Napiszcie komentarz, tak? Zostawcie jakiś ślad po, po sobie. Jeśli się wam nie podobał, no to trudno, tak? A jeśli się podobał, no to wiadomo, co macie zrobić. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!